Cream pouring like waterfalls.
Co ty robisz?
Nic takiego.
A tak poza tym, czy możemy tutaj być?
Nie.
Wiesz co, tak się zastanawiałam, czemu nie przestaniesz być jeden? Możesz się wycofać, nikt nie wie, kim on jest.
Poczekaj chwilę, mój kuzyn dzwoni.
Ach ty i ten twój Skype.
Cholera nie, jestem fanem UW. Przysięgam, że to jest coraz szybsze.
Musisz przestać!
Twój kuzyn to syn śmierci. Śmierć. Facet, który zabiera duszę i jakimś cudem posiada dziecko, jest twoim wujkiem.
Od strony mojego starego.
Król Brytanii jest bratem śmierci.
Tak.
To oficjalne, to gówno nie ma sensu.
To jeszcze nic, powinnaś zobaczyć mojego stryjaszka. Nie martw się, moje kule uleczą ci na negatywne straty.
Witam, szanowny panie, czy jest pan zadowolony ze swojego ubezpieczenia?
Tak, mamy p***doloną rodzinkę. Muszę cię prosić o wielką przysługę.
Nie. Dobra.
Nie jest znowu taka wielka, tylko czy możesz przestać zabijać ludzi?
Jing!
O, tylko nie zaczynaj mi z tym gównem.
Jing!
Dość.
Jing!
Słuchaj.
Jing!
Nie będę się z tobą w to bawił.
O mój Boże!
Czego?
Jesteś w moim komputerze!
Co?
Tylko nie rób niczego z moim niezwykle zabezpieczonym systemem operacyjnym.
O, na litość boską, przecież to Linux!
Ying!
Posłuchaj mnie, Lalusz. Musisz przestać zabijać ludzi.
Co? Czemu?
Ponieważ ojciec ma już dość zabierania dusz, które zabiłeś. Wszyscy muszą pracować nadgodziny, żeby za tobą nadążyć. Zabijasz szybciej, niż my zdołamy je zabierać. Zdaje się, że zgubiliśmy kilka.
Jestem na wizji, wam serial.
O, przesadzasz, nie było tej parodii, zanim on się w niej pojawił.
Nikt nawet nie wie, o czym gadasz.
Ying!
Naprawdę zabijasz niewłaściwych ludzi!
Więc...
Tak?
Chcesz przez to powiedzieć,
Tak?
że mam zabijać właściwych ludzi!
Tak? Tak, nie!
Nie!
Zrób to. Robię to!
Nienawidzę swojego życia.
Już czas, by rozpocząć walkę z Brytańczykami! Pakuj manatki, kobieto! Idziemy się przejść!
Are you ready to play?
Mam cię!
A nic! A to wy idioci, czego chcecie?
Sam jesteś idiotą, ale mam ciętą ripostę. Chcemy się zabawić. Przydałoby się rozpętać piekło i wiemy, że japońska armia chętnie się przyłączy.
Ale co to ma ze mną wspólnego?
Chcemy, żebyś zrobił użytek ze swoich informatorów w telewizji i znalazł lokalizację bazy nieprzyjaciela.
A co ja z tego będę miał?
Zrób to albo wyrwę ci układ hormonalny i stłukę cię nim!
Zrobi to, sam widziałem.
Dobra, to szczyt nerwusów.
To było za szybko! Jak długo byłeś w posiadaniu tych informacji?
To dosłownie pierwsza rzecz, jaka wyświetla się na Google pod hasłem lokalizacja podziemnej japońskiej bazy rebeliantów.
Wszystko jedno.
Czy jeszcze chcieliście?
Więc dobrze.
I mi przerwał.
Japońska armia zaraz dostanie porządnie w dupę od doktora Jeremiah Gatwolda. Dokładnie! Jestem doktorem! Habilitacja w kopaniu dup, magisterka z bólu i absolutorium na studiach o kobietach.
Rozumiem przez to, że idziecie na szczyt nerwusów.
Załóż się o swój 100-procentowy wełniany golfik, że tak!
Tak naprawdę to moher.
Psie!
Popatrzcie na te roboty, które dostaliśmy za sprzedaż dragów!
Nie.
Coś nie tak? Wyglądasz na zawiedzonego!
A nie wiem, myślałem, że będą bardziej zabójcze. Więcej broni i reszty gówna. Jakby dodali do nich piły. Boska marmolada najświętszej słodkiej dobroci! Powinni zrobić broń, która strzela piłami! Niech ktoś się za to zabierze!
Tak, poza tym, jaki jest nasz plan?
Jaki plan? Żartujesz, mam zamiar to wygrać!
To czemu idziemy na górę nerwusów?
Jeśli wierzyć blogowi japońskich rebeliantów, na szczycie nerwusów odbędzie się walka pomiędzy dawną japońską armią i Brytańczykami.
Brytanianami.
Brytaszami.
Brytanianami.
Brytanakami.
Brytanią.
Brytanną.
Brytanianiami.
Brytwanną.
Brytanapką.
Fanną Brytów.
Bryczami.
A wszystko jedno. Najważniejsze jest to, że będzie bitka na szczycie nerwusów, a ja chcę tam być. Trudno o lepsze miejsce rekrutacji żołnierzy niż pole bitwy.
A nie robiliśmy rekrutacji?
Zaraz, co?
Myślę, że coś się tutaj nie zgadza. Kto do diabła wyjawiłby lokalizację nadchodzącej bitwy na blogsferze?
Cześć chłopaki! Nie mogę się doczekać szczytu nerwusów!
Tylko głęboki oddech. O kurna!
A i Czarni Rycerze jesteśmy podekscytowani naszą przyszłą współpracą z japońskimi rebeliantami i pomożemy im walczyć z
O, to dobrze, że rozpisałem naszą strategię na wypadek, gdybyśmy kiedyś walczyli z armią większą niż nasza.
O tak! Czytanie!
O, moja słodka Eufemio, dlaczego nie ukołysasz mnie w swoich silnych ramionach?
Nina, czy nie wiesz, gdzie są Lalusz i Kalen? Nie widziałam ich w szkole od dłuższego czasu.
Zignoruj ją, jest zazdrosna o naszą miłość.
Nina?
Goodbye, Weeby Man!
Dziennik wojenny, dzień pierwszy. Mamy za mało prowiantu. Obwiniam za ten plan Ogiego. Nienawidzę jego włosów. Obecnie jesteśmy otoczeni przez wroga. Właśnie pomyślałem, że może nie powinienem był umieszczać naszej lokalizacji na Twitterze i robić cogodzinny update. Nasza widoczność wynosi 20 na 20. Chyba że potrzebuję kontaktów. Wtedy czasem wynosi 23. Moi żołnierze chcą poznać moją tożsamość. Obawiam się, co mi zrobią, jeśli dowiedzą się, że jestem purpurowo-okim świrem, który ma fioła na punkcie strategicznych gier i łazi wszędzie w szkolnym mundurku. Dzięki Bogu nikt poza mną tego nie robi. Chciałbym zakończyć ten dziennik spostrzegawczą uwagą. Powinni dodawać więcej czerwonych Skittlesów do paczki. Mam dość już tych żółtych!
Ta bitwa będzie bardzo męcząca. Zatrudniłam więc najlepszego stratega, żeby ułożył plan bitwy. Panowie, proszę to przenieść!
Widzicie, to jest pagórek, a to są kropki na pagórku. Windows 7!
Szefie, wróg otoczył górę i przygotowuje się do ataku. Co powinniśmy zrobić? Właśnie cię zesrałem! Jak zwykle był pan niezwykle pomocny. No dobra ludzie, proszę o uwagę. Musimy powtórzyć plan zajęć. Punkt numer 1. Ktokolwiek podbiera Kubusia z mojej lodóweczki, przestań! Patrzę na ciebie, Tamaki. Punkt numer 2. Mam czadowego robota i nie wiem, komu go oddać. W związku z tym, żeby dostać robota, musicie wymyślić coś lepszego od pistoletu na piły. Gotowi? Start!
A może pistolet, który strzela małymi kanapkami?
Pistolet, który strzela małymi kanapkami. Nie, tego nie robimy!
A może taki pistolet, który strzela, ale jakby możesz zrobić naboje, żeby omijały wszystko?
Nie, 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 nie! No dalej ludzie, potrzebuję dobrych pomysłów.
A może pistolet, który strzela innym pistoletem?
Dobra, dobra, podoba mi się, ale czegoś brakuje.
To może pistolet, który strzela innym pistoletem, który strzela piłami?
Kalen dostaje robota. Wreszcie, muszę iść zaprzyjaźnić się z japońskimi rebeliantami, więc chcę, żebyście robili coś pożytecznego pod moją nieobecność. I przysięgam na Pana Boga, jeżeli zniknie mi jeszcze jeden kubuś, to urwę ci łeb i nasram do szyi, Tamaki!
Co masz na...
Widziałeś orła cień? Mój Boże, zajęło mi wieki, żeby naprawić te p***ane drzwi. Tak, chyba ci k***a masz chińskie warcaby! Zaklepuję kolejną grę i nie ma nic, co może mnie powstrzymać. Dobry ruch, panowie. Dobry ruch. Więc jestem o paru sprzymierzeńców lżejszy.
Co do cholery właściwie się teraz dzieje?
A!
Przepraszam, ale kompletnie nic z tego nie rozumiem.
Cóż, może tak myślisz, ale mogę opisać jednym słowem. Kaszel!
Kaszel?
Wzgórze Królewskie! Nie, czekaj, wróć! Berararararara.
Wątpię, czy mogłabym nienawidzieć kogokolwiek tak bardzo jak ciebie w tej chwili.
Barararararara. Proszę o uwagę! Istnieje prawdopodobieństwo, że zdradziłem naszą lokalizację wrogowi. Również mogłem stracić sprzymierzeńców, ale mam dla nas plan.
A co z moim planem?
Nie, twój plan był głupi, ale to nieważne, ponieważ...
Jeśli masz dziecko, trzymaj je z dala od Serbii.
Nie, jest na szałwi!
Na szałwi, bez jaj, te dzisiejsze szalone dzieciaki.
Tylko naśladują swoich idoli. No dalej, co ty byś zrobił?
Powiedział im, żeby naśladowali prawdziwych idoli.
Edyta Górniak?
Robert Kubica.
Nie będę nalegał, żebyśmy wrócili do tematu, ale czy możemy wrócić do tematu?
Czekaj, patrz na to.
Tylko nie to.
A, to szczypie! Ser, wrogowie nas atakują! O k***a, gdzie do diabła jest Todo?
Nie mogę uwierzyć, że Carrefour nie ma składanych krzeseł.
Ser, na litość boską, niech pan otworzy oczy!
Nie będę kłamał! Znowu się upiłem.
Wow, wow, kolego, nie mogę ci pozwolić, o Jezu!
Potem jak przetrwałem zamach na swoje życie, doszedłem do wniosku, że możemy zrobić tylko jedno. Musimy ochronić tą górę! Nasz wróg jest coraz bliżej, ale na szczęście jesteśmy na szczycie, a wszyscy wiedzą, że jeśli jesteś na szczycie, to wygrywasz zasady.
Nie, wszystko jedno.
Przyszły nowe rozkazy!
Tłoczno jak w polskim autobusie.
Wiemy, że czarni rycerze odkryli stabilizatory na szczycie góry.
Stabilizatory? O czym ty teraz mówisz?
Nie mów mi, że nie widziałaś tych reklam!
A teraz więcej informacji na temat szczytu nerwusów poda nam nasz jedyny Raven Phillips.
Tu na szczycie nerwusów możesz robić wiele rzeczy na górze. Nie dotykaj stabilizatorów, bo zniszczą górę. Nie dotykaj ich. Są na samym szczycie, baranie. Dlatego nazywa się szczytem nerwusów. Na niczym się nie znasz? Myślę, że na niczym się nie znasz. Musisz się znać na rzeczach. Żebyś był silny. Jak pan Józek. Pan Józek to silny chłop. Powinieneś poczuć czasem jego mięśnie. Tylko nie dotykaj ich za bardzo, bo mogą się rozwalić.
Do czego to?
Galen, ty temparastyczna guma od majtek, wszyscy zginiemy!
A teraz więcej o szczycie nerwusów z Ravenem Phillipsem.
Nie używaj swojego robota do dotykania stabilizatorów, bo zabijesz wszystkich.
Oglądali Państwo Szczyt Nerwusów z Ravenem Phillipsem.
To nie brzmi dobrze! Nie podoba mi się ta atrakcja!
A! To nie to!
Ale
Co do cholery? Czemu grupa Alfa porusza się w kierunku lawiny?
To jest bomba!
Chcesz, żeby coś zostało dobrze zrobione, musisz to zrobić sam. Guilford, Dalton, idziemy się przyłączyć do walki.
Wreszcie.
Chyba najwyższy czas.
Hej, Viletta, co powiesz, żebyśmy zostawili ten nonsens i poszli kupić składane krzesła w Carrefourze?
Ale Jeremiah, powiedzieli nam, że mamy zaatakować, jak skończy się lawina.
Kurna! Jak długo to zajmie?
Powiedzieli, że jakieś 7 minut.
7 minut? 7 minut? 7 minut?
7 minut!
7 minut?
7 minut!
7 minut?
Tak, 7 minut!
7 minut! 7 minut to tyle, ile mogę poświęcić na zabawę z nimi! Idę ich napaść teraz!
Nie, Jeremiah, czekaj!
Haha! Pogrzebaliśmy wroga w lawinie! Dokładnie jak to zaplanowałem!
Myślałem, że chcesz zabijać właściwych ludzi.
Co?
Pogrzebałeś naszych niby sprzymierzeńców
Niech ktoś przyniesie łopatę.
i zrównałeś miasto u podnóża góry.
Tak! No dobra, zapomnijcie o tej hai! Już czas na porządne, tradycyjne kopanie dup! Panie i panowie, startujemy!
Hej! Włóż to gówno z powrotem! Mam cię!
A niech to! Czy to ty, Jeremiah?
Załóż się, k***a, że to Jeremiah! Ale dość gadania! Broń się!
Zajmę się tym!
A! A! A!
Świetne grabie!
Świetne grabie?
Świetne grabie!
O ty cholera dziwko! A więc tak to się kończy! No więc posłuchajcie mnie, wy tępi idioci! Jestem niepokonany! Nigdy mnie nie pokonacie! Śmierć to dopiero początek! A teraz, jeśli mi pozwolicie, zobaczymy się w piekle!